Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku. Nie poznajecie go pewnie. Nowa sceneria, nowa tacka na farby i pracuję nad obrazem Przepływ myśli. Dalej z tą y, intencją, aby pokazać Wam, że myśli mogą mieć wszelakie barwy, wszelaki charakter. Będę wplatać w te ciemne myśli te jasne, aby podnosić tą wibrację, abyśmy skupiali się na dobrych rzeczach, abyśmy karmili tylko te, które są piękne, dobre, ciepłe i jasne, bo wtedy będziemy ich czuć więcej w swoim życiu. Zabieram się do pracy. To nic, że wcześniej obraz wyglądał inaczej. Teraz maluję tak, jak czuję i jak wygląda nasze życie. Możemy zmieniać nasze podejście, nasz sposób postępowania, nasz sposób myślenia. Jakie myśli i przekonania sobie karmimy, co zasilamy swoją energią i uwagą, to to ma na nas duży wpływ, to na nas oddziaływuje. I tak się czujemy. Już obraz wygląda inaczej. Wisiał u nas w salonie na bocznej ścianie i wiedziałam, co chcę do niego dodać, ale dopiero dzisiaj poczułam, że to właśnie on tutaj będzie gwiazdą wieczoru. Dobra, a teraz muszę, czuję, że chcę nabrać dystansu. I teraz się troszkę wycofam, e, tak jak w życiu, aby złapać perspektywę. W ogóle nasz mózg ma tendencję do takiego bardzo powierzchownego oceniania sytuacji i skupiania się na takich szczegółach, tylko w tych obszarach, które w danym momencie nas absorbują. Więc ja teraz się odsunę i złapię trochę dystansu, żeby sprawdzić, gdzie muszę, gdzie chcę, bo to jest nasz wybór, gdzie chcę dołożyć jasną myśl. Wow, wiecie co, bardzo promienny jest ten obraz teraz. Wiecie z poprzednich filmów, że ja bardzo lubię ten żółty kolor. On mi daje dużo energii. Wiosenny obraz ma w sobie mega dużo żółtego i tego nie zamierzam zmieniać, bo mi się bardzo podoba. Czasami chciałabym Wam powiedzieć jeszcze więcej o tym, jak postrzegam życie, jak postrzegam um, to, co nam się przytrafia, to, czym żyjemy.
Mam pewien pogląd na to, dlaczego tu jesteśmy. Utożsamiam się z pewnymi teoriami. Nie do końca wiem, czy dzielenie się tym na kanale o malarstwie jest zasadne, ale wiecie, że przekładam to, co myślę, troszkę na płótno i bardzo lubię, jak obrazy mają jakieś, jakieś znaczenie albo jak towarzyszy im jakaś myśl, bo wtedy są takie w mojej ocenie prawdziwe. I to, co się dzieje na, na płótnie, wypływa jakby z wnętrza mnie.
Mhm.
Cóż za energia. O. No i widzicie, i już się zachwycam swoim obrazem. To jest naprawdę wyższy poziom snobizmu. <laughs> Wiecie co, ja po prostu to czuję, ja po prostu czuję to, co robię i to mi daje tyle energii, tyle frajdy. Naprawdę. To jest takie przyjemne. Zachęcam, zachęcam naprawdę gorąco do, do tego, aby niezależnie od tego, co robicie, aby znaleźć zawsze czas na pasję. A jak ktoś nie wie, jaką ma pasję, co jest jego ulubionym zajęciem, najlepszym sposobem, aby się dowiedzieć, co, co to może być, to próbować. Po prostu próbować różnych rzeczy. A nawet nie musicie być mistrzem. Po prostu. Jak wam będzie wychodziło, to będziecie mieli mega satysfakcję. Jest energia, jest moc. Jest moc myśli, ale damy im tutaj, damy tym myślom piękną oprawę. Wszystkie, jakie nam się pojawiają w głowie i które krążą i mieszają się z innymi. Nadajemy im nowych barw, nadajemy im wyrazu. Dobra, ale energia. Mhm. Wiecie co? Mega, mega po prostu jestem nim zauroczona. Ale to chyba sprawia ta kolorystyka, że jest taka energetyczna i taka przemawiająca do mnie. Dobra, wiecie co? Odwrócę go, żeby złapać troszkę inną perspektywę. Mm.
Hmm? O właśnie, tu pod spodem mam płótno, od którego chciałam zacząć. <laughs> Odstawię. Mhm. Zmieniajmy perspektywę, bo widzimy dodatkowe elementy, dodatkowe zależności. Znów analogicznie do życia. Zmień perspektywę. Jeszcze przyjrzę się troszeczkę inaczej. O. Mhm. Mm, świetne. I dołożę tylko już teraz czarne i białe obramówki. No i dobra, i dodając teraz taki symboliczny wydźwięk temu, co robię, mogę powiedzieć, że ciemne obramówki oddzielające kolory to jest właśnie to, w naszej głowie klasyfikuje myśli lub zdarzenia jako dobre albo złe. To my nadajemy znaczenie i właśnie zobaczcie, mimo tych samych kolorów pojawiających się po jednej i po drugiej stronie, to tutaj będą przeplecione ciemną farbą, a po tej jasną, mimo tych samych kolorów w większości, co oznacza, że to my nadajemy znaczenie temu, co się dzieje wokół nas. Na ten moment czuję, że dalsza praca nad obrazem będzie polegała na wyostrzeniu i dodaniu białych akcentów w ciemnej części oraz ciemnych w jasnej, aby stworzyć efekt takiego przenikania się. Jestem zafascynowana tym procesem. Naprawdę w ostatniej teraz fazie bardzo mocno y, popłynęłam. Czułam też, że trochę się zamyśliłam. Skoro taki obraz o tym, co dzieje się w nas, co dzieje się w głowie, więc też pewne rzeczy zadziały się u mnie. Jest to obraz bardzo energetyczny. Zawsze barwy naszego życia przeplatają się i nigdy nie wiemy, do której części nas to doprowadzi. Wszystko to ma swój urok. Napiszcie proszę, czy w związku z tym obrazem została w Was jakaś myśl, która będzie dla Was wartościowa, która zaprocentuje. Mam nadzieję, że tak. Za chwilę pokażę Wam końcowy efekt, a na ten moment żegnam się z Wami i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!
Siema! No pokaż tą lilijkę, pokaż.
Widzisz?
Wow, piękne.
Widzisz to? Jak sobie zasłużę na krzyż, to sobie ją tutaj przypnę. A, A do czego te makaron i brokuły?
Brokuły są tak o do zjedzenia, a makaron jest do rosołu.
Rosół? W garnku?
Mhm.
O, już będę mogła dać.
Oczywiście.
Yeah.
Teoretycznie nic nowego. Mm. A, super, że mamy płytki. <laughs> Cześć. <laughs> Cześć. Jakie to sztuczne. Cześć. <laughs>